Cześć, dzień dobry. Co karty chcą Ci dzisiaj przekazać? Jakie mają na dzisiaj dla Ciebie wiadomości? Pierwsza czy druga karta, którą wybieracie? Ja wybieram drugą, a Wy napiszcie tam na dole. Karta numer 1, mamy tutaj karta Króla Kielichów. Karta, która mówi o tym, żeby zwrócić uwagę na swoje emocje, ale również jeżeli jesteś osobą samotną, masz szansę spotkać kogoś do wartościowej relacji. Mężczyźni z bliskiego otoczenia mogą potrzebować też wsparcia, a Król Kielichów też jest kartą, która mówi o tym, żeby funkcjonować w zgodzie ze sobą, z własnymi emocjami. Karta numer 2 jest tutaj, proszę o Król Buław, karta przedsiębiorczości, kreatywności, szukaj rozwiązań, ale również jest to informacja dla Ciebie, że moment takiego, nazwijmy to, zakotwiczenia nie do końca będzie Ci odpowiadał. A Król Buław też jest kartą, która mówi o tym, ktoś, kogo znasz, wypatruje za Tobą. Dobrego dnia!